Witajcie kochani na moim kanale, a dzisiaj oto taki pakiecik zdrapeczek przygotowałem na dzisiejszy film i mamy oto tych 11 zdrapek, jak widać brylanty za 30 zł, potem jest te kilka zdrapeczek po 10 zł, a na końcu mamy te oto morze kasy po 5 zł, dwie zdrapeczki. A ja chciałem Was z chęcią zaprosić na ten odcineczek i sprawdźmy razem, co w tych zdrapkach dzisiaj wydrapiemy. Oczywiście przypominam, że konkurs jak najbardziej jest aktualny, tylko muszę podliczyć, ile tam w tym momencie się właśnie zebrało tych pieniędzy ze słoika. Chyba że ktoś tam chciałby z chęcią podliczyć ostatnie te zdrapingi. Bardzo bym był wdzięczny za to. To co, moi drodzy, ja biorę za zdrapaczek do ręki i jak to zawsze, dekoracja, efekty, zdrapaczki, wszystko co możliwe u mnie na kanale można zobaczyć. Ale to nie jest ważne, ważne są zdrapki, jak one tutaj dają wygrać. To co, moi kochani, biorę się za zdrapywanie, a na stół wjeżdża zdrapeczka za 5 zł. I jest to morze kasy. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Dekoracji nigdy za mało. Ok. To co? Zdrapeczka z numerem 44. A ja jeszcze raz widzów zapraszam na film. I nie gniewajcie się na mnie, że nagrywam tylko raz w tygodniu. Jak powiedziałem ostatnio, jestem w pewnym projekcie. Sprawdzam go i dowiecie się może niedługo, co to za projekt i co takiego robię, nie? Ale zdrapeczki zawsze będę kochał i filmy kręcił dla was, nie, moi drodzy. Dziękuję oczywiście wszystkim za subskrypcję i za cierpliwość, że na dzień dzisiejszy filmy się pokazują troszeczkę rzadziej. A w tej zdrapeczce oto mamy takie wygrywające liczby. O, jak ja to dawno nie zdrapałem. Jak to się robi? Poczekajcie. I mamy tak. Pierwszą liczbę wylosowaną jest 17, do tego jest 29. Jak i liczba 13, do tego mamy 27.
Jest to dwie trójeczki, a następnie niżej mamy oto tę trójeczkę, do tego 32 numerek, jak i 25, do tego 28 i jedyneczka. Mam nadzieję, kochani, że Wam wszystko się układa jak najlepiej, macie wszystko pod kontrolą i tak też powinno być. To co, zdrapeczka ląduje na bok, a na jej miejsce wskakuje od razu morze kasy z numerem 24 i takie oto mamy liczby. Proszę bardzo. A następnie Twoje liczby i tu mamy dwie trójeczki, liczba 21, liczba 8, jest to oboczek, 11 i 30. O, jak fajnie nagrywać filmy dla moich widzów kochanych. Do tego jest 17, 29, 1, 16 i 14. Mam nadzieję, że widzowie wygrywacie konkretne sumy w zdrapkach, nie kupując je oczywiście. Wtedy jest pewna wygrana. No, bo inaczej to niebezpiecznie. A tu mamy Kasa Deluxe. I jak widać, to są nasze liczby wygrywające. Ok, a następnie w Twoich liczbach pierwszą liczbą jest 23, numer 4. Tu trójeczkę widać, dwójkę, jak i 28, 36, dwie trójki, 26, 25, 37, 34, 17, do tego mamy 13 i ostatnią liczbą jest 22. I to jest trzecia zdrapeczka, która wylądowała po lewej stronie. Ale to nic. Trudno. Bonus 7. Jaka długa zdrapucha. Ło. Dobra, to zaczynamy z góry, a w niej musimy wydrapać plik, ewentualnie symbol siódemki i u góry, jak widać, takie oto symbole. Kawa na trzecim miejscu się pokazała. I tu mamy piłeczkę, kwiatek, jak i diament, nawet dwa. Wiśnia, podkowa, karta, słoneczko i tym samym zdrapeczka na lewą stronę.
A na jej miejsce wskakuje oto mega pensja za 10 zł. I to są wygrywające liczby. A się cudownie zdrapuje. Jak i 18, do tego 37, 38, 42, dwie jedynki, 19, 15 i 45, a liczba 39, jak i 40 i jedynka, do tego 12 i 41, a pod spodem mamy 16, dwie dwójki, czwórka i symbolik. Dobra. I następnie kasa deluxe. A to są wygrywające liczby, które właśnie wydrapuję dla Was. I do tego 11 mamy 19, której nie ma, 34, 40, jak i 28, pod spodem 29, a tu odsłoniłem dla Was właśnie liczbę 25, jak i 38, jedynkę i 17, oboczek. Do tego mamy siódemkę, 18, 35, a my czekamy cały czas na pierwszą wygraną w dzisiejszym zdrapywaniu. I tu jest dwie trójki, 12, jest to też oboczek, a na samym dole mamy 5, jak i 39, której nie ma, 26, 31, której również nie widzę i 36 nie ma niestety. Czy jubilotka chce nam coś tutaj zaśpiewać fajnego, zabłyszczeć? Zobaczymy. Na pewno srebrnych diamentów nie ma, ale to nic, jubilotka może nam dać coś wygrać. I mamy tak, 27, dwie dwójki, 1, 15, jak i 21. Następnie niżej 8 się pokazało, 25, jak i 23, 14, do tego mamy 39, następnie 18 liczba, siódemka się pokazała, trójka, a na samym dole mamy 12, jest to oboczek, 4, 29, 30 i 32.
I to się zgadza. Dobra. My nie poddajemy się. Drapiemy ostro. I ta mega pensja z numerem 7. Mamy oto wygrywające liczby. Jak i do tego pierwszą twoją liczbą jest 18, 12, potem jest 6. Dobra, następnie mamy 43, 45, to jest za wysoko stanowczo, 3 liczba, 24, czwóreczka, jak i 23 jest to oboczek. Do tego mamy 5 liczbę, 18, 15, 27, dwie jedynki i symbolik. A niżej przechodzimy i tu odkrywamy 40, 13, 21, oboczek i ostatnia liczba jest 41, jest to również oboczek. Czyżby był zdraping pustaków dzisiaj? <laughs> Jeszcze mamy do końca 3 zdrapki, tę, bonusa 7 i brylanty. To co, moi drodzy, wygrywające liczby i na końcu 2. Jak i do tego szczęśliwe liczby 18, 38, oboczek 39, nie ma 17, 12, nie widzę. I jest symbol plika, czyli mamy pierwszą wygraną po takim długim zdrapywaniu. 14, 29, 36, 5, przechodzimy niżej i mamy tak 27, trójeczka, oboczek 8, 25, 6, również nie ma, jest 7, czwórka, 34, dwie jedynki i ostatnia liczba jest 26, a w pliku wygraliśmy potężną sumę 10 zł i tym samym zdrapeczka z pierwszą wygraną na prawą stronę. To co, moi drodzy, bonus 7, fajna zdrapka niebieska, do zdrapaczka pasuje jak najbardziej. Bonus 7, pięknie. Czekajcie, ułożymy most. Widzowie, Co tu więcej dodać? Zdrapujemy. I mamy tak, u góry taki oto symbol pierwszy, jest to korona, a interesuje nas plik albo siódemka, rower i niżej kawa, jak się pokazuje, to znaczy, że zdrapka raczej puściutka będzie. I ostatnie trzy pola. I wcale się nie pomyliłem. A na stół wjeżdża oto ta zdrapeczka brylanty. Czy ona jeszcze coś tu uratuje? Czy te brylanty uratują dzisiejszy film? O. To co, jedziemy od razu. I zdrapka z numerem 5, a w niej mamy oto takie symbole, a interesują nas trzy identyczne. I gra trzecia, dzwonek się pokazał, róża, śminka i kluczyk był. I tu jest diament. Do góry z nią. Gra ósma, pierścionek. Gra dziewiąta, korona. Torba, torba i jest wygrana, czyli o, tu jest ostro już. Czyli mamy brylanty <laughs> i brylanty na brylantach. <laughs> Kurde, zobaczcie. Patrzcie jak to. <laughs> Masakra te kamienie. <laughs> Nie można rzucać, bo się obijają, tak jak tu się obił, widzicie? Nie można rzucać nimi. Dobra, czyli mamy wygraną w tej zdrapeczce. Ale to nic, drapiemy dalej. Oj, tu ostro było pod nią. Jak i portfel, 13 gra garnek. Następnie mamy 14 grę u góry dzwonek. Niżej również dzwonek. Tu jest naszyjnik. Okulary. Okulary niżej. Gra 19. Zegarek, worek. Prezencik się pokazał. Dobra.
I jak widać, takie oto symbole. Tron, do tego safe i dwie jeszcze gry. Moneta, worek, a w bonusie serduszko, które Wam przesyłam, moi drodzy. Serduszko Wam przesyłam. I co? 5 brylantów zapakujemy do toreb, a za to dostaniemy oto taką nagrodę. I jest to całe 30 zł. I tym samym, moi drodzy, w dzisiejszym zdrapywaniu mamy oto te dwie zdrapki, które nam dały cokolwiek wygrać. Jest to super. To co, moi drodzy, miejcie cudowny dzień. Dziękuję, żeście byli ze mną. Trzymajcie się i do następnego razu. Hej!